Zanim cię odnajdzie, poczuje cię tysiące razy w swoich myślach. Bo wszechświat nie tylko planuje spotkania ciał, on splata duszę na długo przed pierwszym spojrzeniem. On już teraz zaczyna podejmować decyzje, które prowadzą go do ciebie. Może zmienia miasto, może kończy toksyczny związek, może zaczyna medytować. Wszystko to są sygnały, że przestrzeń między wami się oczyszcza. Aniołowie szeptają mu w snach, że jest ktoś, kto czeka. Kto nie domaga się niczego, ale czeka z otwartym sercem. Ty. I ta energia go leczy. Nawet jeśli jeszcze nie wie, skąd pochodzi. Twoja siła przyciąga go z odległości, której rozum nie pojmuje. Ale dusza, ona wie. Ona rozpoznaje cię przez fale miłości, które wysyłasz nieświadomie, kiedy myślisz o miłości prawdziwej, czystej, głębokiej. On może teraz przechodzić przez momenty zwątpienia, ale w tych chwilach najbardziej kruchych czuje twój dotyk energetyczny. I to mu wystarcza, by nie poddać się, bo gdzieś tam jesteś ty, z każdym dniem jesteście sobie coraz bliżsi. Nawet jeśli dzielą was kilometry, to duchowo jesteście o krok od siebie. Wystarczy jeden znak, jedna decyzja, jedno przypadkowe spotkanie, a wszystko się zmieni. Wszechświat nie działa pochopnie. Wszystko jest zaplanowane z boską precyzją. I właśnie teraz trwają ostatnie przygotowania, bo jego dusza już wie. I niebawem jego serce za tym pójdzie. On czuje w sobie ruch, jakby coś w nim zaczęło się budzić. To twoja obecność, delikatna, ale nie do zignorowania. Przenika przez wszystkie jego warstwy obronne aż do rdzenia, tam, gdzie zawsze był gotowy kochać. Może nagle poczuje impuls, by napisać, by podejść, by zapytać. I może wtedy nie będzie wiedział, skąd to się wzięło. Ale ty będziesz wiedzieć, to znak, że jego dusza cię znalazła. Nie bój się marzyć, bo te marzenia o miłości nie są iluzją, są przypomnieniem. Przypomnieniem tego, co już jest zapisane między wami. Wasze spotkanie to tylko wypełnienie obietnicy, którą dusze złożyły sobie wcześniej. On nie szuka już miłości, która boli. Szuka tej, przy której może odpocząć. I wszechświat mówi mu, że ty jesteś tą osobą. Jego dusza to czuje, jego ciało za tym tęskni, jego serce się budzi. Każdego dnia, kiedy wybierasz siebie, swoje światło, swoje granice, zbliżasz się do niego. Bo prawdziwa miłość nie pojawia się tam, gdzie jest brak. Ona przychodzi do pełni, która gotowa jest dzielić się sobą bez lęku.
I choć jeszcze nie widzisz jego twarzy, pamiętaj, on już cię czuje. I twoja miłość nie idzie w tysiąc dziewięćset próżnię, ona budzi go krok po kroku. A moment waszego spotkania jest już bardzo, bardzo blisko. Dziękuję ci, kochana duszo, że byłaś tu dziś i pozwoliłaś swojemu sercu usłyszeć to przesłanie. Jeśli poczułaś, że te słowa były skierowane właśnie do ciebie, potwierdź to, wpisując w komentarzu liczbę tysiąc jedenaście. To znak dla wszechświata, że jesteś gotowa przyjąć miłość, którą on dla ciebie przygotowuje. Zachęcam cię, abyś zasubskrybowała nasz kanał i kliknęła dzwoneczek powiadomień, aby nigdy nie przegapić żadnego z anielskich przekazów, które mogą być odpowiedzią na pytania twojego serca. Każde kolejne wideo to kolejny krok w stronę przeznaczenia, które już czeka, by się zamanifestować. Pamiętaj, że miłość zawsze znajdzie drogę, niezależnie od czasu, odległości czy ciszy. Twoje światło świeci jaśniej niż myślisz, a to spotkanie, o którym mówią aniołowie, już ruszyło w twoją stronę. Zaufaj, uwierz i bądź gotowa na to, co najpiękniejsze, bo twoje serce już wie. Jesteś bliżej niż kiedykolwiek wcześniej, a wszechświat właśnie teraz pisze najpiękniejszy rozdział twojej historii. Czy czujesz to delikatne poruszenie w sercu, kochana? Jakby ktoś, kogo jeszcze nie spotkałaś, już teraz szeptał twoje imię w ciszy wszechświata. Jego dusza cię szuka. Nie przez przypadek słyszysz tę wiadomość właśnie teraz. To znak, że zbliża się moment, na który czekałaś. Twoje serce od dawna czuje tęsknotę, której nie potrafisz wytłumaczyć. To echo jego pragnienia, by cię odnaleźć. Aniołowie obserwują ten proces z miłością. Wiedzą, że każda chwila samotności przygotowuje cię na spotkanie z nim. Nie jesteś sama w tej podróży. Wszechświat prowadzi cię przez znaki, sny i intuicję, byś mogła rozpoznać go, gdy nadejdzie. Może już teraz czujesz jego obecność w swoim życiu. Może to spojrzenie nieznajomego, które zatrzymało cię na chwilę. Twoje dusze są połączone niewidzialną nicią. Każde twoje westchnienie dociera do niego, budząc w nim pragnienie spotkania. Nie ignoruj tych subtelnych sygnałów. To wszechświat mówi ci, że czas zbliża się wielkimi krokami. Przygotuj swoje serce na to spotkanie. Otwórz się na miłość, która przekracza granice czasu i przestrzeni. On również czuje tę tęsknotę. Jego serce bije w rytmie twojego, nawet jeśli jeszcze się nie znacie. Aniołowie mówią, zaufaj procesowi. Wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Każde doświadczenie, które przeżyłaś, przygotowało cię na tę miłość. Teraz jesteś gotowa, by ją przyjąć. Niech twoje serce będzie otwarte.
Miłość przychodzi wtedy, gdy najmniej się jej spodziewasz, ale najbardziej jej potrzebujesz. Wszechświat sprzyja tym, którzy wierzą. Twoja wiara jest kluczem do otwarcia drzwi do tej wyjątkowej relacji. Pamiętaj, że jesteś godna miłości. Nie musisz się zmieniać, by zasłużyć na nią. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. On szuka cię nie przez przypadek. Jego dusza rozpoznaje twoją w tłumie innych. Wasze spotkanie będzie jak powrót do domu. Jakbyście znali się od zawsze, mimo że dopiero się poznaliście. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie światłem nadziei. Miłość jest bliżej niż myślisz. Zaufaj aniołom. One prowadzą cię ku przeznaczeniu, które już czeka na ciebie, z otwartymi ramionami. Niech twoje serce będzie gotowe na to, co nadchodzi. Spotkanie z nim to dar, który Wszechświat przygotował specjalnie dla ciebie. On może jeszcze nie zna twojego imienia, ale jego dusza już je szepcze nocą, gdy budzi się z uczuciem, którego nie potrafi nazwać. To ty jesteś powodem tego niepokoju, tej pustki, którą czuje, choć nie wie, skąd ona pochodzi. Każdego dnia, kiedy patrzy w niebo, jego serce zadaje pytanie, na które jeszcze nie znalazł odpowiedzi. I właśnie wtedy Wszechświat przesyła mu twoje światło. Twoje istnienie już zaczyna do niego docierać, jako obecność, która ma sens. Może czasem czujesz dziwną bliskość, choć nikt nie stoi obok. To jego dusza zagląda do twojej rzeczywistości. I z każdym dniem robi krok bliżej, choć jeszcze nieświadomie. Każde jego pragnienie miłości prowadzi go do ciebie. Wasze energie zaczynają się stykać w miejscach niewidocznych dla oczu. Przez wspólne sny, przez myśli, przez momenty ciszy, które nagle napełniają się emocją. I to nie przypadek, to przygotowanie. Aniołowie pokazują, że on podświadomie szuka tej jedynej osoby, która sprawi, że wszystko stanie się spokojne, która nie będzie musiała nic mówić, by on poczuł się jak w domu. I właśnie dlatego jego dusza tak bardzo tęskni. Zdarza się, że ludzie mijają się, bo nie są gotowi. Ale ty już jesteś, a on dojrzewa z każdym dniem. Twoja obecność w przestrzeni duchowej sprawia, że jego serce budzi się z letargu. Twoje istnienie przypomina mu o wszystkim, co głęboko prawdziwe. I choć jeszcze nie zna twojej twarzy, czuje twoją energię, gdy zatrzymuje się nagle w tłumie, z nieznaną tęsknotą w oczach.